Bezpieczna antykoncepcja awaryjna. Czym jest tabletka dzień po? Antykoncepcja awaryjna, znana powszechnie jako tabletka dzień po, to rozwiązanie, które od lat budzi zainteresowanie kobiet na całym świecie, w tym w Polsce. Jest to metoda stosowana w sytuacjach nagłych, gdy dojdzie do niezabezpieczonego stosunku seksualnego lub gdy inne środki antykoncepcyjne, takie jak prezerwatywa, zawiodą np. w wyniku jej pęknięcia czy nieprawidłowego użycia. Choć tabletka dzień po jest skuteczna w zapobieganiu niechcianej ciąży, jej stosowanie budzi wiele pytań dotyczących bezpieczeństwa, skutków ubocznych oraz procedury uzyskania leku. W niniejszym artykule przyjrzymy się szczegółowo, czym jest antykoncepcja awaryjna, jak działa, jakie są jej rodzaje, jak można ją uzyskać w Polsce, jakie skutki uboczne może wywołać oraz jakie kroki należy podjąć, aby jej użycie było bezpieczne i skuteczne. Wiedza na temat tej formy antykoncepcji jest kluczowa, aby każda kobieta mogła podjąć świadomą decyzję i w pełni rozumieć, czego się spodziewać po zastosowaniu tabletki. Tabletka dzień po to forma antykoncepcji postkoitalnej, czyli stosowanej po stosunku seksualnym w celu zminimalizowania ryzyka zajścia w ciążę. Jej działanie polega na opóźnieniu lub zahamowaniu owulacji, co uniemożliwia zapłodnienie komórki jajowej przez plemnik. W zależności od użytej substancji czynnej tabletka może również wpływać na konsystencję śluzu szyjkowego, utrudniając plemnikom dotarcie do komórki jajowej lub na błonę śluzową macicy, zmniejszając prawdopodobieństwo zagnieżdżenia się zarodka. W Polsce dostępne są dwa główne rodzaje tabletek dzień po, które różnią się substancją czynną i czasem, w którym można je zastosować. Pierwszy lek zawiera lewonorgestrel, syntetyczny odpowiednik progesteronu, hormonu regulującego cykl menstruacyjny. Tego typu tabletkę należy przyjąć najpóźniej w ciągu 72 godzin, 3 dni od niezabezpieczonego stosunku, przy czym największą skuteczność osiąga się, jeśli zostanie zażyta w ciągu pierwszych 24 godzin. Drugi lek opiera się na octanie uliprystalu, który jest skuteczny nawet do 120 godzin, 5 dni po stosunku, choć również w tym przypadku najszybsze przyjęcie leku zwiększa jego efektywność. Obie substancje działają w podobny sposób, ale octan uliprystalu jest bardziej elastyczny pod względem czasu, co może być kluczowe w sytuacjach, gdy kobieta nie ma możliwości szybkiego uzyskania leku. Warto podkreślić, że tabletka dzień po nie jest metodą regularnej antykoncepcji i nie powinna być stosowana jako zamiennik dla innych form zapobiegania ciąży, takich jak tabletki antykoncepcyjne, prezerwatywy czy wkładki domaciczne.
Jest to rozwiązanie przeznaczone wyłącznie do sytuacji awaryjnych, takich jak brak zabezpieczenia, niepowodzenie innej metody antykoncepcyjnej lub sytuacje, w których kobieta mogła być narażona na ciążę wbrew swojej woli. Częste stosowanie antykoncepcji awaryjnej może prowadzić do zaburzeń hormonalnych i wpływać na regularność cyklu menstruacyjnego, dlatego specjaliści zalecają, aby była używana tylko w wyjątkowych przypadkach. Kluczowe jest również, aby przed zastosowaniem tabletki skonsultować się z lekarzem lub farmaceutą, który pomoże ocenić, czy jej użycie jest bezpieczne w danym przypadku. Konsultacja medyczna pozwala nie tylko uzyskać pełną informację o działaniu leku, ale także upewnić się, że nie istnieją przeciwwskazania zdrowotne, które mogłyby wykluczyć jego stosowanie. W Polsce tabletka dzień po nie jest dostępna w wolnej sprzedaży, co oznacza, że nie można jej kupić w aptece bez recepty. Aby uzyskać dostęp do leku, kobieta musi otrzymać e-receptę, którą wystawia lekarz, najczęściej ginekolog, po przeprowadzeniu odpowiedniego wywiadu medycznego. Proces uzyskania e-recepty może odbywać się zarówno podczas tradycyjnej wizyty w gabinecie, jak i za pośrednictwem telemedycyny, na przykład poprzez platformy medyczne takie jak Halo Doktor, PL. Konsultacja online stała się popularnym rozwiązaniem, szczególnie dla kobiet, które z różnych powodów braku czasu, odległości od placówki medycznej czy obaw przed wizytą w gabinecie wolą skorzystać z porady zdalnej. Podczas takiej konsultacji lekarz przeprowadza szczegółowy wywiad, pytając o okoliczności niezabezpieczonego stosunku, ogólny stan zdrowia, przyjmowane leki, choroby przewlekłe oraz inne czynniki, które mogą wpływać na bezpieczeństwo stosowania tabletki. Na podstawie tych informacji specjalista ocenia, czy kobieta kwalifikuje się do przyjęcia leku, czy też istnieją przeciwwskazania, takie jak ciężkie choroby wątroby, niekontrolowane nadciśnienie czy podejrzenie ciąży. W niektórych przypadkach lekarz może odmówić wystawienia recepty, jeśli uzna, że stosowanie tabletki mogłoby stanowić zagrożenie dla zdrowia pacjentki. Dlatego tak ważne jest, aby podczas konsultacji być szczerym i otwarcie odpowiadać na pytania lekarza, a także zadać własne, jeśli coś budzi wątpliwości. Po uzyskaniu e-recepty kobieta może udać się do apteki, gdzie lek zostanie wydany na podstawie czterocyfrowego kodu recepty oraz numeru PESEL. Proces realizacji recepty jest prosty i szybki, ale kluczowe jest, aby tabletkę przyjąć jak najszybciej. Po otrzymaniu, zgodnie z instrukcją dołączoną do opakowania. W przypadku leku z lewonorgestrelem czas ma szczególne znaczenie, ponieważ jego skuteczność maleje z każdą kolejną godziną po upływie pierwszych 24 godzin od stosunku. Po powrocie do domu kobieta powinna dokładnie przeczytać ulotkę i zastosować się do zaleceń dotyczących dawkowania. Zazwyczaj tabletka jest przyjmowana doustnie, popijana wodą i nie wymaga specjalnych przygotowań, takich jak przyjmowanie na czczo. Ważne jest, aby po zażyciu leku obserwować reakcję organizmu i w razie niepokojących objawów skontaktować się z lekarzem. Skutki uboczne tabletki dzień po mogą różnić się w zależności od organizmu kobiety oraz użytej substancji czynnej. Najczęściej zgłaszane dolegliwości to nudności, które w niektórych przypadkach mogą prowadzić do wymiotów. Jeśli wymioty pojawią się w ciągu 3 godzin od przyjęcia tabletki, istnieje ryzyko, że lek nie został w pełni wchłonięty, co może obniżyć jego skuteczność. W takim przypadku konieczne jest przyjęcie kolejnej dawki po uprzedniej konsultacji z lekarzem. Inne możliwe skutki uboczne obejmują zmęczenie, senność, bóle głowy, zawroty głowy oraz dyskomfort w okolicy brzucha lub podbrzusza. Niektóre kobiety mogą zauważyć niewielkie krwawienie lub plamienie między miesiączkami, a także zmiany w regularności cyklu menstruacyjnego, takie jak opóźnienie lub przyspieszenie kolejnej miesiączki. Objawy te są zazwyczaj przejściowe i ustępują samoistnie w ciągu kilku dni. Jednak w przypadku utrzymujących się lub nasilonych dolegliwości, takich jak silny ból brzucha, obfite krwawienie czy objawy alergiczne, należy jak najszybciej skonsultować się z lekarzem, aby wykluczyć poważniejsze komplikacje. Warto również pamiętać, że tabletka dzień po nie zapewnia ochrony przed chorobami przenoszonymi drogą płciową, takimi jak HIV, chlamydia czy rzeżączka. Dlatego w sytuacjach, gdy istnieje ryzyko zakażenia, kobieta powinna rozważyć wykonanie odpowiednich testów i konsultacje z lekarzem w celu podjęcia dalszych kroków. Ponadto antykoncepcja awaryjna nie jest skuteczna. Jeśli ciąża już się rozpoczęła, tabletka dzień po nie przerywa ciąży ani nie powoduje poronienia, co jest częstym mitem. Jej działanie ogranicza się do zapobiegania zapłodnieniu lub zagnieżdżeniu się zarodka, dlatego kluczowe jest jej szybkie zastosowanie. Antykoncepcja awaryjna to skuteczne narzędzie w sytuacjach nagłych, ale jej stosowanie wymaga odpowiedzialności i świadomości. Kobiety, które rozważają użycie tabletki dzień po, powinny pamiętać o konieczności konsultacji z lekarzem, szybkim działaniu oraz przestrzeganiu zasad bezpiecznego stosowania leku. Dzięki odpowiedniej wiedzy i przygotowaniu można zminimalizować ryzyko niechcianej ciąży, jednocześnie dbając o swoje zdrowie i dobre samopoczucie. Platformy medyczne takie jak HaloDoktor.pl ułatwiają dostęp do fachowej porady i e-recepty, co czyni proces uzyskania tabletki bardziej wygodnym i dyskretnym. Jednak niezależnie od okoliczności, antykoncepcja awaryjna powinna być traktowana jako rozwiązanie doraźne, a nie substytut regularnych metod antykoncepcji, które oferują bardziej stabilną i długoterminową ochronę.